Zatory płatnicze to duży problem obecnie w gospodarce. Dane statystyczne pokazują, że z roku na rok liczba upadłości dłużników rośnie. To oznacza, że podatnicy coraz częściej szukają możliwości neutralizowania, przynajmniej podatkowo, tych negatywnych skutków braku płatności na czas swoich dłużników. Ustawodawca przewiduje takie możliwości zarówno w podatku dochodowym od osób fizycznych, w części dotyczącej działalności gospodarczej, jak również w podatku CIT, czyli dla podatku dochodowym od osób prawnych. Podobne rozwiązania są również zawarte w ustawie o podatku od towarów i usług. Przy czym analiza tych dwóch rodzajów podatków wskazuje, że ciężar ekonomiczny ryzyka gospodarczego rozkłada się w nich diametralnie inaczej. W zakresie podatku dochodowego od osób prawnych bądź też fizycznych w zakresie <clears throat> działalności gospodarczej ustawodawca wprost wskazuje, że wtedy, kiedy uprawdopodobnimy nieściągalność wierzytelności, na przykład kiedy wobec naszego dłużnika zostanie wszczęte postępowanie upadłościowe, to podatnik może zaliczyć sobie do kosztów uzyskania przychodów taką część nieuregulowanej należności. W przypadku, gdy postępowanie upadłościowe się zakończy i nasz podatnik nadal nie będzie zaspokojony, część nieuregulowaną, nawet na zakończenie postępowania upadłościowego, będzie można bezpośrednio wpisać w koszty uzyskania przychodów. W sytuacji podatku od towarów i usług sytuacja wygląda kompletnie inaczej. W tym bowiem zakresie ustawodawca wprost wskazuje 5 warunków, które muszą być spełnione, tak aby podatnik, wystawca faktury mógł skorzystać z ulgi na złe długi. Wśród tych warunków możemy wymienić takie, które wydają się dosyć oczywiste, jak na przykład fakt, że podatnik nie otrzymał płatności w terminie teraz 90 dni od daty upływu terminu płatności, jak też pojawiają się warunki, które wskazywać mogą, że polska regulacja nie do końca jest zgodna z prawem unijnym. Wśród tych warunków można wymienić na przykład fakt, że zgodnie z polską ustawą podatnik może skorzystać z ulgi na złe długi wtedy, kiedy wystawił fakturę na rzecz podatnika będącego zarejestrowanym podatnikiem VAT, nie będącego w toku postępowania upadłościowego, likwidacyjnego bądź restrukturyzacyjnego. Po drugie, <clears throat> ustawodawca wskazuje, że od daty czy od końca roku, w którym wystawiono fakturę niezapłaconą, nie może upłynąć więcej niż 2 lata. Ponadto ustawodawca nakazuje wierzycielowi weryfikowanie statusu Dłużnika, statusu VAT dłużnika na dzień poprzedzający skorzystanie z ulgi na złe długi. Wprowadza bowiem obowiązek wprost warunkujący skorzystanie z takiej ulgi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy dłużnik na dzień poprzedzający złożenie deklaracji, w której skorzystamy z ulgi, nadal nie jest w postępowaniu upadłościowym, likwidacyjnym bądź restrukturyzacyjnym oraz oczywiście nadal jest zarejestrowanym podatnikiem VAT czynnym, co w obecnych realiach, kiedy dla przypomnienia ministerstwo wykreśliło ponad 200 tysięcy podatników VAT czynnych, nie jest już taką prostą sprawą.